Dobra.
Roześmiany Sławek, roześmiany Sławek, roześmiany Sławek, roześmiany Sławek. Chodź tu. No TeDeEm, jak będziesz oszukiwał, to...
Ja nie rozkładam, dopóki tego nie mówisz. Ja sobie zawsze.
No a co mówię? No roześmiany kurwa Sławek, psie.
No ciągle to masz mówić, co?
Ja pierdolę.
Ja sobie to daję zawsze i poczekam, aż powiesz.
Kliknij, kliknij.
Ale wyłożył?
No tak. No roześmiany Sławek, kurwa! No rób to.
Że nie wiem, 5 razy na jedno przejście, to nie wiem.
Ja czekam, nie? Na starcie.
Dobra, 5 razy.
Nie, nie 5 razy.
Roześmiany Sławek, roześmiany Sławek, <laughs> roześmiany Sławek, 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 roześmiany Sławek. Dobra, klikaj.
<laughs>